Prześliczki siedzą, prześliczki siedzą, prześliczki siedzą, prześliczki siedzą, prześliczki siedzą, prześliczki siedzą.
Prześliczki siedzą jak anioł dzieweczki, przędą sobie przędą jedwabne niteczki. Kręć się, kręć wrzeciono, wić się tobie wić, ta pamięta lepiej, czyja dłuższa nić.
W koncercie Gospodarze Gościom wystąpili zespół mażoretkowy Rytm Skalmierz, Free Your Mind Kids Ostrowiec Świętokrzyski, zespół tańca i inscenizacji Plejada Starachowice, Akademia Tańca Kamili Drezno Kielce, zespoły taneczne Kaprys i Kaprys Junior Małogoszcz, Zespoły taneczne Parada i Parada 2 Jędrzejów. Studio Tańca Kandela Kielce, zespół Kandela Art. Zespół taneczno-akrobatyczny Małe Akro Kielce. Szkoła Kieleckiego Teatru Tańca, zespoły Impuls 3, Impuls 4 i Impuls 5. Szkoła Kieleckiego Teatru Tańca, zespoły Impuls 1 i Impuls 2. Studio Tańca i Stylu Rewanż 1 i Rewanż 4 Kielce. Studio Tańca i Stylu Rewanż 30+ Kielce. Soliści Zofia Baran, Zuzanna Bera, Adam Bulski, Majchalina Cedro, Bartosz Chudzicki, Martyna Cieśla, Lena Dobek, Izabela Drogosz, Stefania Dudała, Sandra Grabowska, Nikola Heromińska, Apolonia Jakubczyk, Hanna Jakubczyk, Emilia Kozioł, Nikola Kozioł, Letycja Łyszczarz, Joanna Orłowicz, Karolina Pękalska, Julia Strzeczyna, Urszula Szumska, Zuzanna Wilkońska, Nikola Wróbel. Zespoły wokalne: 104. Artystyczna Drużyna Harcerska Mirzec, Harcerski Zespół Wokalny Happy Mirzec, Kwartet Wokalny What's Up Kielce, Zespół Wokalny Arytmia Szczekociny, Zespół Wokalny Gadułki Szczekociny, Zespół Perłowe Nutki Łopuszno.
Produkcja koncertu, producent ZHP Chorągiew Kielecka i Dom Kultury Białogon, kierownik amfiteatru Mirosław Strzelecki, współpraca artystyczna Alicja Andrzykowska, Ewa Bocheńska, Anna Budnicka, Kamila Drezno, Ewa Gilgoraj, Barbara Kubiec, Katarzyna Lipiec, Samuela Modzelewska, Aleksandra Nalewaj, Jolanta Niewiadomska, Monika Pająk, Maria Paluch, Paulina Patyna-Tyrała, Elżbieta Pełka, Edyta Piotrowska, Maria Placek, Małgorzata Spadło, Monika Bielińska, Małgorzata Ziółkowska, Anna Żurawska, Jerzy Piaszczyk, Tomasz Rowiński, Przemysław Sękowski, Michał Siemieniec, Piotr Spadło, Artur Telus, Wiesław Tomal, Andrzej Wolski. Szczególne podziękowania dla Muzeum Wsi Kieleckiej za możliwość wykonania zdjęć w Parku Etnograficznym w Tokarni. Realizacja ścieżki dźwiękowej United Records Wojciech Niewelski, Marek Wrona. Światło i dźwięk Centrum Muzyczne Wanax Wiesław Góra. Realizacja telewizyjna DK Art Dariusz Kanclerz. Multimedia Smart Site Multimedia Piotr Stokowiec. Wizualizacje Graphic Sailor Jan Daranowski. Animator Jarosław Bukowski. Inspicjenci Aneta Misiorek, Agnieszka Bartoszak, Dorota Kowalska, Daniel Ksel, Piotr Roman. Scenografia Maciej Miernik. Kierownictwo artystyczne Arkadiusz Szostak senior. Współpraca choreograficzna Kinga Półchłopek. Choreografia Tomasz Rowiński. Scenariusz i reżyseria Arkadiusz Szostak.